Siema, ja jestem Qgor, a w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak zrobić ładny serwer Discord. Jest to pierwszy odcinek z tej nowej serii, dlatego zostawcie łapeczkę w górę dla zachęty, abym nagrał dla was więcej takich filmów. W dzisiejszym filmie dowiecie się, jak zrobić takie kanały ze statystykami. Pierwszym krokiem będzie utworzenie naszego serwera, dlatego klikamy w plusik, dodaj serwer, utwórz serwer. Wybier- wpisujemy nazwę serwera. Ja zostawię Qgor serwer. Klikając o tutaj możemy zmienić ikonę naszego serwera. Ja wybiorę sobie takiego słodkiego pieska. Ta działa. Po kliknięciu utwórz będziemy mogli zaprosić naszych znajomych na serwer. Ja w tym momencie tego nie zrobię, więc zamykam to okno tym X-em. Na starcie tworzą nam się dwie kategorie z dwoma kanałami. Kanały tekstowe możemy sobie usunąć, klikając prawym przyciskiem myszy i klikając usuń kategorię. Tak samo z tym kanałem. Został nam tylko kanał głosowy. Klikamy prawym przyciskiem myszy, edytuj kategorię. Przechodzimy do naszej przeglądarki i wpisujemy emotki do skopiowania. Szukamy jakiejś fajnej emotki, ja użyję tej, kopiujemy ją, wracamy do Discorda, wklejamy i robimy coś takiego, piszemy statystyki. Ok, klikamy zapisz zmiany. Na razie nie będziemy zajmować się uprawnieniami, dlatego to zostawiamy. Tworzymy wiele kanałów ogólnych, jakiekolwiek nazwy. Ja utworzę trzy, bo zrobimy trzy takie kanały. Przechodzimy na stronę podaną w opisie, klikamy dodaj bota na serwer, klikamy wybierz serwer, bierzemy sobie nasz serwer, klikamy kontynuuj, autoryzuj. Nie, zaznaczamy, że nie jesteśmy <laughs> robotem. No i nasz bot jest już na naszym serwerze. Ja utworzę kanał tekstowy, żeby zobaczyć, a i jednak nie jest. Ok, mój bot już się pojawił, mogę usunąć ten kanał, bo do niczego nie jest mi potrzebny. Klikamy teraz, włączamy kanał statystyki. Chwilę to zajmie, żeby to się przetworzyło. Klikamy teraz tutaj. No i mamy wiele takich skomplikowanych okienek. Jeżeli chcemy ustalić, żeby na naszym serwerze tutaj pokazywała się godzina, musimy mieć dwieście osób. Ja niestety nie posiadam dwustu osób na serwerze, więc nie pokażę wam, jak to działa. Ale utworzymy sobie kanał z datą. Klikamy tutaj i wybieramy. U mnie to będzie ten. Żeby utworzyć ten kanał, wpisujemy data.
I taki, no i, i dajemy takie coś, jak wpiszemy serce. Wybieramy jakąś fajną emotkę pasującą do zegaru. Będzie to na pewno właśnie, <laughs> znaczy do godziny będzie to na pewno zegar, ale muszę go znaleźć. I klikamy zapisz. Ok, kiedy zapiszemy naszą datę, przechodzimy do Discorda, no i na kanale tekstowym wpisujemy S, S, wykrzyknik odśwież. Powinno nam się odświeżyć, jak widzicie mamy dzisiejszą datę. Utworzymy sobie kanał z członkami, czyli ile jest członków osób na naszym serwerze. Bierzemy sobie D S, bo tak przynajmniej u mnie nazywa się kanał. Piszemy osoby. Możemy dać tutaj dwukropek. Ja jeszcze tylko wezmę sobie ten zegar o tu, a stąd go usunę. No i szukamy jakiejś emotki pasującej do osób. Będzie to prawdopodobnie jakaś osoba, wiem, że was zaskoczyłem. Wklejamy go tu, a tu piszemy coś takiego. Klikamy zapisz, przechodzimy do Discorda, no i odświeżamy. Jak widzimy, mamy osoby dwie, zgadza się. Utworzymy sobie również kanał z osobami online. Bierzemy to D S, piszemy online, dwukropek, coś takiego i bierzemy coś, jakąś emotkę pasującą do słowa online. Ok, ja wezmę taką emotkę, ponieważ według mnie idealnie ona pasuje do tego słowa. Klikamy zapisz, no i tak samo piszemy odśwież, mamy. Online jest jedna osoba, ponieważ boty się nie liczą. Jak widzicie, takie kanały możemy dodać w nieskończoność. Jeżeli chcecie kolejny odcinek serwera Discord, jak pokażę wam, jak zrobić weryfikację, autorole, no i generalnie wszystko, to zostawcie trzydzieści łapeczek w górę, no oraz napiszcie w komentarzu, że ta seria wam się podoba, a my widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!